Szukasz ćwiczeniówki we Wrocławiu? Masz bębny, ale nie wiesz, gdzie je wstawić? Chcesz kanciapę? Dawaj do Tonów. Wujas, o co tu chodzi?
Już ci tłumaczę. Od stycznia w Tonach dostępne będą salki, w których będziecie mogli ćwiczyć swoje paradidle. Yo!
Jesteśmy w centrum Wrocławia. Mamy dwie łazienki, kuchnię, ogrzewanie i teraz wielki hit. Każda ćwiczeniówka ma okno. Mamy kawkę. Mamy wodę. Obiekt jest strzeżony. Mamy alarm z kodem, kamery. Wszystko bezpiecznie. Mamy też pancerne drzwi. Wszelkie problemy techniczne rozwiązuje Charles Bronson. Jest też recepcja.
Jeżeli jesteś zainteresowany wynajęciem salki, odnajdź Gefora Geforowskiego na Facebooku lub odwiedź stronę internetową Szkoły Muzycznej Tony i napisz maila.
Tak jest. Hej!